Cieszę się, że zostaniecie tu na noc. I posłuchajcie, co robił Kajtuś w tej historii. Ma ona tytuł Kajtuś nocuje u kolegi. Wszystko działo się tego dnia, kiedy Leon zaprosił Kajtusia, żeby nocował u niego. Kajtuś razem z mamą pakowali rzeczy.
Kajtek! Zobacz, niczego nie zapomnieliśmy?
Mojej piżamy!
Tak jest! Jeśli masz zamiar nocować u Leosia, musisz ją zabrać. Czy masz już wszystko?
Tak.
Kajtuś pierwszy raz w życiu miał nocować u kolegi w domu. Był tym bardzo przejęty.
Wsiadaj, synku. Wydaje mi się, że czegoś zapomnieliśmy. Tylko co to może być? Zastanówmy się. Piżama,
Piżama.
szczotka do zębów,
Szczotka do zębów.
twój miś.
Tak, mój miś! Zapomnieliśmy misia!
Dobrze, teraz masz wszystko. Jedziemy?
Tata Leosia zbudował mu domek na drzewie, a Kajtuś lubił się w nim bawić.
Kajtusiu, Leosiu, pora na kolację.
O.
Idźcie umyć ręce.
Kajtuś wspaniale się bawił w domu Leosia, lecz kiedy przyszła pora kolacji, poczuł się samotny. Zaczął myśleć o mamie i tacie i swoim domu.
Nie jesteś głodny?
Jestem.
Zobaczymy. Kto pierwszy zje, ten pierwszy dostanie deser.
Potem Kajtuś i Leon szykowali się do snu. Kajtuś zobaczył, że w domu u Leosia nawet mycie zębów było dobrą zabawą. Lecz kiedy trzeba było się kłaść, Kajtuś poczuł, że tęskni za mamą i za tatą i swoim domem. Zrobiło mu się bardzo smutno.
Gotowi do spania? Kajtusiu, wejdź do łóżka. Dobranoc, skarbie. Ojejku, co się stało, Kajtusiu?
Ja chcę wrócić do domu.
Mam pomysł. Może chcesz porozmawiać ze swoją mamą?
Mamo, ja chcę wrócić do domu.
Hmm, czy miś też chce z tobą wrócić?
Miś?
Biedny miś, pewnie czuje się bardzo samotny w twoim plecaku, a tak się cieszył, że będzie z tobą spał u Leosia.
Kiedy Kajtuś przytulił się do misia, nie myślał już o powrocie do domu. Położył go na poduszce i dał mu dużego buziaka.
Czy twój miś czuje się już lepiej?
Tak, bo mocno go przytuliłem.
Świetnie! Dobranoc, płyna noc!
Karaluchy popoduchy!
Karaluchy popoduchy!
Mm.
Zajmijcie miejsca i przygotujcie się do startu. Pora na czytanie. Spójrzcie na Kajtusia, on też jest gotowy do startu. Nasze opowiadanie ma tytuł Kajtuś leci samolotem. Kajtuś razem z całą rodzinką wybierał się na wakacje. Pierwszy raz w życiu miał lecieć samolotem.
Tak się to robi.
Kajtusia wszystko ciekawiło.
Na razie nie odpinaj, bo już niedługo startujemy. Musisz być oparty.
Dobrze się tam sprawujecie?
Mamo, musisz się oprzeć. O! O!
Samolot startował. Kajtuś z zachwytem patrzył przez okno, jak wszystko w dole robi się coraz mniejsze.
Te małe pudełka to domy.
Czy zaraz lądujemy?
Nie, jeszcze nie.
Życzysz sobie śniadanie?
Śniadanie? Proszę.
Kajtuś jeszcze nigdy nie jadł śniadania w samolocie.
Dziękuję.
Po śniadaniu tata słuchał muzyki, a Kajtuś postanowił sprawdzić, jak to działa.
A! A! O!
Dzień dobry, kawalerze. Podoba ci się lot?
Powiedz dzień dobry panu pilotowi.
Dzień dobry.
Chcesz z tatą przyjść do kabiny pilotów?
O, tak!
Dziękujemy, bardzo chętnie.
Oto nasza kabina. To jest Kajtuś.
Dzień dobry.
Cześć! O! Tata, co to jest?
To są zwykłe chmury.
Chmury? Naprawdę? A, jesteśmy teraz w chmurach.
Tak.
Podoba mi się w chmurach.
Musicie wracać na miejsca, bo niedługo lądujemy. O, byłbym zapomniał. Każdy młody pilot dostaje to.
O!
Kajtuś był bardzo dumny z odznaki pilota. Wkrótce samolot wylądował na lotnisku.
Ło! Jesteśmy na ziemi.
Dziękujemy Państwu za wspólny lot.
Kajtusiu, życzę ci udanych wakacji i mam nadzieję, że się spotkamy, jak będziesz wracać do domu.
Dzieci, poczytać wam? Chcesz przewracać kartki w książeczce?
Dobrze.
Możemy zaczynać. Tytuł tej historii to Kajtuś obserwuje ptaki.
Babciu, idziemy?
Nie poganiaj mnie, ptaki nie uciekną. Kajtuś wybierał się dzisiaj z babcią obserwować ptaki i nie mógł się doczekać, kiedy wyjdą. Bardzo lubił wszystkie wyprawy z babcią.
Tu nie ma ptaków. Hmm, hmm.
Jesteś pewien? Nadstaw uszu.
Słyszę je. Gdzie one są? Babciu, widzę je. Patrz, na drzewie.
Przyjrzymy im się z bliska? Babcia zawsze wiedziała, co trzeba zrobić, zupełnie jak wróżka. Zawsze umiała czymś zaskoczyć Kajtusia. Teraz nadstaw ręce.
Ziarenka?
Tak jest. Zobaczysz, jak szybko będziemy mieli towarzystwo. Uważaj.
Jaki ładny, jak mu smakuje. <laughs> Hej, ptaszku, wracaj!
Nie goń go. Małe ptaszki boją się hałasu i ludzi. Musimy siedzieć w bezruchu i nic nie mówić. Wtedy się ośmielą. Wkrótce czerwony ptaszek wrócił, żeby jeść ziarenka. Za nim przyleciał następny, a za nim kilka innych. Aż trudno uwierzyć.
Patrz! O rety!
Zrobimy sztuczkę. Możesz stanąć? Dobrze. Teraz wyciągnij rączki przed siebie i stój spokojnie.
Jest ptaszek! Babciu, je z moich rąk!
Kajtuś był bardzo przejęty. Jeszcze nigdy żaden ptaszek nie jadł mu z rąk.
Idziemy już? Dlaczego gwiżdżesz?
To taka rozmowa z ptaszkami. Może się uda i ptaszki nam odpowiedzą. Próbuj, próbuj. Nie od razu się udaje. Musisz poćwiczyć. Babcia była zadowolona, że Kajtusiowi podobało się obserwowanie ptaków. Postanowiła, że da mu specjalny prezent.
Jaki domek!
Ale to nie jest domek do zabawy, zobacz.
Babciu, ziarenka się wysypują.
Tak powinno być. To jest karmnik dla ptaków. Mam go od wielu lat i pomyślałam, że teraz dam go tobie.
Przyjdą tu ptaki?
Nie mam pojęcia, zobaczymy. Kajtuś i babcia zdecydowali, że powieszą karmnik na tarasie. To odpowiednie miejsce. Będziesz mógł obserwować ptaki ze swojego okna. I tak Kajtuś polubił obserwowanie ptaków, zupełnie jak jego babcia.
Spójrzcie na Kajtusia. Biedak spadł z roweru. Zobaczymy, jak to się stało. Chcecie? Ten rozdział ma tytuł Kajtuś się skaleczył. Tata zabrał Kajtusia na wycieczkę rowerem.
Sprawdźmy, czy jest porządnie zapięty. W porządku?
Hmm? W porządku!
To świetnie! Możemy już ruszać?
Tak. Dzień dobry panu!
Dzień dobry, Kajtku. Jaki ładny rower. Dokąd jedziecie?
Wybieramy się do parku.
Miłej przejażdżki.
Dziękuję!
Co teraz trzeba zrobić?
Rozglądamy się i rozglądamy się znowu.
Zgadza się.
Kajtuś lubił pokazywać tacie, że wie, jak przejechać przez ulicę.
O! To Sara!
Cześć, Kajtuś!
Cześć, Sara!
Kajtuś też chciałby jeździć na rowerze, tak jak ona.
Hm?
O, o, tato, patrz na mnie!
Synku, patrz przed siebie!
Ojej! Ojej!
O! Co ci jest?
Kajtuś nic wielkiego sobie nie zrobił, ale był zły, że tato widział jego upadek.
Nic. O!
Hmm, wracajmy do domu.
Kajtuś od razu poczuł się lepiej, kiedy tatuś obwiązał mu nogę.
Rana jest czysta. Możemy ją zakleić.
Co tam u was?
Zobacz, tato! Poprosiłem, żeby mama mi to nakleiła.
Hmm. I jeszcze jeden masz na palcu?
Tak, na palcu też mam plasterek.
No właśnie, więcej chyba już nie potrzeba.
Nie, mamo. Dzień dobry panu. Proszę.
No, widzę, że masz na łokciu ślicznego dinozaura. I na kolanie też.
Na palcu też mam jednego.
Chyba masz najwięcej dinozaurów ze wszystkich chłopców na naszej ulicy. Musisz być bardzo dumny.
Mhm, mhm.
Chcecie, żeby wam poczytać? Zobaczymy, co dzisiaj działo się u Kajtusia. O, to może być ciekawe. Opowiadanie ma tytuł Kajtuś badaczem dżungli.
Aha. Chcesz razem ze mną popracować w ogrodzie?
Tak, mamo.
Włóż, ochroni cię przed słońcem. Cześć, Kajtek!
Cześć, Sara.
Ty na razie podlej kwiatki, a ja poprzycinam róże.
O!
Hmm, chyba będzie lało, a więc nie musimy niczego podlewać.
Sara? O!
Kajtek? Popatrz przez to.
Co to jest?
To szkło powiększające. Uważaj, bo jest delikatne.
Co to znaczy?
To znaczy, że łatwo je rozbić.
No ale co robi?
Powiększa wszystkie małe rzeczy.
O!
<laughs> Jakie masz wielkie oko!
<laughs> A ty wielki nohal.
Hmm. Wiesz, jaki mam pomysł? Pobawimy się w naukowców, którzy badają dżunglę.
Co robią badacze dżungli?
Będziemy udawać, że prowadzimy badania i oglądamy wszystko przez szkło powiększające.
O!
Patrz, to wielki, nieznany potwór.
To prawda, gąsienica wyglądała jak potwór.
O! Jest wielki jak ptak. Ucieka mi.
Dżungla robi się coraz bardziej gęsta. Nie uda mi się tędy przejść.
Ja idę, nie boję się.
Powodzenia! Będę czekała w obozie.
Kajtuś, nieustraszony badacz, zapuszczał się coraz głębiej i głębiej między gęste krzewy.
<laughs>
Kajtuś wyobraził sobie, że Gilbert to wielki lew z dżungli.
Gilbercie, nie bój się, to ja! O!
Nagle Kajtuś usłyszał, że nadchodzi burza.
O!
Trochę się tego przestraszył.
Saro! Saro!
Co się stało?
Usłyszałem grzmot.
To na pewno Bęben tam tam wysyła nam wiadomość.
Aha, bęben. O!
Mm, w dżungli to raczej bęben, ale może tym razem piorun.
Kajtuś był bardzo przejęty wszystkim, co zobaczył przez szkło powiększające i wszystkimi przygodami, które sobie wyobraził.
Widziałem lwa. O! Mamo, widziałem lwa w dżungli.
I jeszcze słyszeliśmy tamtamy. To bębny wysłały nam wiadomość.
O!
Tak, powiedziały, że przemokniemy do suchej nitki, jeśli nie uciekniemy do domu. Cukierki albo psikus,
Cukierki albo psikus, cukierki
Siadajcie,
cukierki albo
albo
dzieci,
psikus.
psikus.
mam dla was coś wyjątkowego. Poczytamy o tym, jak Kajtuś bawi się w Halloween. Posłuchajcie.
Mamo, mamo, czy to już czas?
Aha, tak, już pora. Możecie się przebierać ty i Róża.
Hurra!
Widzę, że mamy w domu astronautę. Gotowy do startu?
Za chwilę, tato.
Silniki włączone.
Uuu.
Róziu, dla ciebie kostium klauna, taki jak chciałaś.
To prawda, Rózia prosiła o niego, lecz kiedy go zobaczyła, przypomniała sobie, że bardzo boi się klaunów.
O, ja nie chcę.
Nie chcesz zbierać cukierków? Naprawdę?
Kajtuś nie mógł uwierzyć, że Rózia nie chce z nim zbierać cukierków.
Dlaczego Rózia nie chce iść?
Rózia się boi, bo jest jeszcze za malutka na Halloween. Hmm, skoro się boisz, lepiej zostań w domu.
Założymy hełm, synku.
Papa, mamo!
Mama została w domu razem z Rózią, a Kajtuś pod okiem taty poszedł zbierać słodycze.
Śmiało, synku, na co czekasz?
Um,
Pomóc ci? Zapomniałeś coś powiedzieć, tak?
mm, mm.
Witaj, ale mnie zaskoczyłeś. Niecodziennie do moich drzwi puka astronauta.
Um,
Co miałeś powiedzieć?
dzień dobry, cukierek albo psikus. Co pan wybiera? O, dziękuję. Tyle cukierków, niepotrzebnie się bałem zapukać do tego pana.
Cześć, Kajtek, jestem strasznym potworem.
Cześć!
Ua.
A ja jestem astronautą.
Ma.
<laughs> Leoś jest potworem, a Klementynka pielęgniarką. Patrzcie, ile mam cukierków!
Ua.
O!
Klementynka, Leoś i Kajtuś razem pukali do domów sąsiadów.
Cukierek albo psikus, cukierek albo psikus!
Zebrali mnóstwo słodyczy, zanim wrócili do domu. Kończyła się już noc duchów, został im tylko jeden dom.
Cukierek albo psikus!
Któż to nas dzisiaj odwiedził? Witamy astronautę i jego przyjaciół.
To ja! To Kajtuś!
Słuchajcie, chcecie słodycze? To zapraszam do środka.
Lubię takie słodkie zabawy.
Wersja polska G M C Studio. Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Elżbieta Gertner, Katarzyna Łukaszyńska, Mirosława Niemczyk, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Dariusz Błażejewski i inni. Dialogi polskie Dorota Brewińska. Realizacja i reżyseria Jerzy Euzebiusz.